Cześć, witam Was na moim kanale w dzisiejszym odcinku, jak widzicie po tytule, trening z komentarzem yy, i ogólnie będą trzy jazdy. Pierwsza jest na Litwinie, jak widać, i tutaj już mamy rozgrzewkę, nawet już po rozgrzewce w sumie już jeździmy na kole yy, w kłusie yy, i właśnie tutaj na nim strasznie dużo w sumie ćwiczyliśmy właśnie dosiadu właśnie na kole. Yy, Między innymi troszkę anglezowanego tam było i później ćwiczebny. Litwin jest o tyle takim konikiem, który jest mocno wybijający, yy, niezbyt wygodny przez to. Yy, w galopie oczywiście bardziej, a kłus ma mocno wybijający, więc na nim można sobie w bardzo prosty sposób po prostu poćwiczyć dosiad w kłusie ćwiczebnym. Yy, co sami tutaj widzicie, widać, że wybija yy, i pracujemy właśnie u mnie przede wszystkim nad ręką, bo jak widać to mi troszkę lata i nogi też delikatnie mi jeszcze latają po tej przerwie. Chociaż nie powiem, że przed przerwą też nie było idealnie. No ale coraz lepiej, coraz lepiej. Tutaj też będzie na Litwinie jeszcze jeżdżone będą drągi. Też tylko w kłusie jeździłam na nim jakieś czterdzieści minut. Tutaj został pochwałę, trochę dłuższych wo- wodzy. No i resztę troszkę rozgrzewki jeszcze po całej ujeżdżalni, żeby najeżdżać na drągi właśnie aktywnej, aktywniejszego kłusa. No i tutaj już możecie zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda. Postarałam się tu zrobić kilka ciekawych przejść, co pewnie zaraz zobaczycie. Jakieś spowolnienia, dokładnie. I tam też włożyłam taki element cofania jakby. To też zobaczycie zaraz. I tutaj jak na razie widzicie jest w kłusie anglezowanym, a zaraz będzie jeszcze trochę ćwiczebnego i tak dalej. Konik ogólnie fajnie chodzi do przodu, ale trzeba go pilnować, bo lubi się przed na przykład takimi drągami zatrzymać albo to wyminąć. Yy, ogólnie konik bardzo fajny i do jazdy dla początkujących yy, i dla takich bardziej zaawansowanych też, bo właśnie umie nauczyć jeźdźca tego, żeby pilnować go do samego końca, bo zawsze się wydaje, że on dojedzie do samego końca, przejedzie, przeskoczy cokolwiek, ale nie do końca tak jest, bo on właśnie lubi wymyślić coś w ostatniej chwili i dlatego trzeba go pilnować. Tutaj jak widzicie w półsiadzie, bo kolejna jazda w ten sam dzień będzie na Carvalho i właśnie widzicie, że tutaj się rozgrzewamy już, piesek sobie wyleguje się po środku. I na Carvalho ćwiczyliśmy ogólnie też troszkę tam ćwiczebnego i tak dalej, ale przede wszystkim na tej jeździe mieliśmy wyćwiczyć sobie jazdę w galopie przez drągi.
W półsiadzie. Właśnie ja mam problem z półsiadem trochę czasami, dlatego tak dużo go w sumie tutaj było też na Litwinie, tutaj też na Carvalho. I jeszcze trzecia jazda będzie na Pedro i na samym końcu jeszcze będą skoki, ale pod moim instruktorem tego konika, więc sobie zobaczycie, jak się rusza. Bo ja w sumie na niego wsiadłam tylko po to, żeby zobaczyć, jak, jak się rusza, żeby zobaczyć, jak, jak, się, jak się na nim siedzi. To jest ten muskularny koń, który, którego ostatnio mogliście zobaczyć też y, chyba w boksie. No i tutaj, jak widzicie, właśnie w półsiadzie te drągi. Yy, najlepiej mi się oczywiście pracuje z Carvalho, najczęściej na nim jeżdżę i najbardziej jestem do niego przyzwyczajona. Yy, Jest mi po prostu na nim najwygodniej i najlepiej się umiemy zgrać. Yy, Chociaż też przesiadając się z konia na konia, który jest już też rozgrzany yy, przez innego jeźdźca, jest inaczej i na początku też mi troszkę ręka latała mocniej i ja cała latałam mocniej, ale po chwili się zgraliśmy troszkę bardziej. No i tutaj, jak widzicie, trochę przerwy w stępie i w drugą stronę tutaj też kłus. I jak widać w półsiadzie przede wszystkim właśnie ćwiczyliśmy i zaraz będzie galop. Tak, konik fajny. No i tutaj sobie zagalopujemy. Tutaj też, jak widać, mi ręce latają oczywiście, ale to nie szkodzi. Nauczymy się. No, mogłaby być pięta trochę bardziej w dole, ale jest git. Tutaj na razie zrobiliśmy to w pełnym, a zaraz będziemy galopować sobie w półsiadzie. Tutaj mi przeszedł, a tu już zaraz zagalopujemy znowu i jest już dobrze. <clears throat> Tak, i tutaj sobie już w półsiadzie galopujemy. Ja wiem, że ja tutaj latam, szczególnie w tym spowolnionym tempie, ale jest dobrze. Popracujemy nad tym, za niedługo będzie dobrze. Lepiej. <laughs> Się powtarzam. Eee, no i zaraz będziemy jeździć sobie po drągach. Tylko właśnie ja musiałam tutaj pracować dużo nad tym, żeby on nie, nie ciągnął, on nie, nie galopował szybko, bo on na te drągi by wyciągnął mocno i byśmy się pozabijali po prostu jakoś w trakcie. E, teraz trochę galopu też w drugą stronę bodajże, e, po krótkim stępie. O, i tutaj już będziemy chyba na drągi jeździć, tak? Tak, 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 tak. No i lecimy sobie ładnie. O, tutaj troszkę się zaplątaliśmy, ale jest ostatecznie bardzo dobrze. To jest też konik, który ratuje. Ten koń akurat skacze wszystko i jedzie wszystko, czasami trochę po swojemu, ale, ale dobrze mu to wychodzi w większości, tylko właśnie go trzeba trzymać, szczególnie na drągach, żeby tego nie zrobił za szybko, żeby się nie pogubił w trakcie, a przy końcu trzeba pilnować, żeby nam nie zgasł. A przy skokach akurat on sam sobie umie ocenić bardzo łatwo odległość i zrobić to za nas.
No trochę tutaj też zabawy w odwróconą, odwrócone, odwrócone nagranie, czy jak to <laughs> nazwać. No i tutaj sobie jedziemy kolejny raz. On bardzo fajnie chodzi, on jest akurat wygodnym konikiem. Trochę kałuży tam mamy. Ale to przez tą pogodę ostatnio. No i tutaj macie trochę spowolnionego tempa, bo wiem, że to fajnie wygląda. Chociaż tutaj nawet bym powiedziała, że trochę jest takie rozmazane. Lepiej jak się nagra w spowolnieniu, ale to zobaczycie właśnie na końcu te skoki też tak trochę ponagrywałam, żeby zobaczyć różnicę spowolnienia y, nagrywania. Od razu tak ten, a, a inaczej jak się montuje i spowalnia to nagranie. No i tutaj w drugą stronę sobie coś pojedziemy jeszcze. No i tu jakieś rady oczywiście dostaję, żeby trochę wolniej na przykład, czy coś. No i tutaj już jest wstęp. I teraz możecie zobaczyć właśnie, jak wygląda Pedro pod jeźdźcem, w siodle oczywiście. Konik bardzo fajny, ale jest młody, bo ma chyba sześć albo siedem lat. No i ciekawy, ciekawy. Na przykład przy zakłusowaniu on sobie lubi gdzieś tam troszkę bryknąć czy coś takiego, a przy galopie to w ogóle lubi brykać. Ale no, to zależy od jeźdźca. Jest mięciutki w pysku i ogólnie jest bardzo wygodny. Czy w kłusie, czy, czy w stępie, czy, czy w galopie też podobno jest wygodny. On ogólnie jest jak kanapa, bo jest szeroki. <laughs> Bardzo wygodnie się na nim siedzi. No i ogólnie jak widać, to naprawdę fajnie chodzi. W sensie nie trzeba mu dawać jakichś mocnych łydek, co by się mogło wydawać przez jego wielkość, że, że trzeba tego konia jakoś mocno pchać, a nie, on, on akurat bardzo fajnie chodzi, czasami go nawet trzeba lekko przytrzymać i naprawdę mi było na nim bardzo wygodnie. Tutaj miałam za długie strzemiona, co widać, co sobie później trochę skróciłam jeszcze, ale ogólnie wszystko super. No i jest konikiem, który też pochodzi z takiego trochę trudnego środowiska i się nie dogaduje za bardzo z innymi końmi. Tam sobie lubi coś ugryźć, coś kopnąć, szczególnie ugryźć. Był podobno trzymany z ogierami, czy jakoś tak. No i po prostu musiał <laughs> walczyć o przetrwanie czasami. Ale teraz już zaczyna spokojniej wszystko ogarniać, już się tam zaprzyjaźnił z niektórymi konikami u nas w stajni, no i chyba będzie coraz lepiej. Przyzwyczai się na pewno chłopak, bo młody jest.
No i jak widzicie, bardzo fajnie chodzi i teraz możecie zobaczyć, jak tutaj skacze i galopuje sobie. Tylko on tam czasami coś lubi wymyślić, albo tam odskok ma nie taki, jak powinien mieć. A tutaj chodziło o to, żeby on sobie sam jakby troszkę pilnował tej odległości, a przede wszystkim, żeby właśnie próbował, żeby skakał jakby z każdej odległości. Nie, nie, że musi mieć idealnie dopasowaną, ale że jak mu nie pasuje, to żeby też skoczył. No i jak widać, bardzo mu to ładnie wychodzi. Oczywiście z zapasem sobie skacze, ale to jak najbardziej u takiego młodego konia jest yy, dobre. Yy, I tutaj na przykład na takiej trochę większej przeszkodzie możecie zobaczyć jeszcze, jak mu poszło. Tutaj akurat mu w miarę pasowało, chociaż bym powiedziała, że trochę za blisko, ale było git. Chyba najlepszy <laughs> skok do tej pory, oczywiście bez strzemienia, jak widać. Mm, ale widać, że jest naprawdę potężny. No i oczywiście później ja na niego jeszcze wsiadłam go rozstępować. I to w sumie tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, jeżeli filmik się podobał, no i subskrypcję, żeby Was nic nie ominęło. No i do zobaczenia za tydzień. Pa, pa!